Drugim rodzajem określania wysokości jest oczywiście coś, co nazywamy radiowysokościomierz, czyli pomiar naszej wysokości względem gruntu na podstawie fal radiowych. Zastosowanie tego jest oczywiście również powszechne w lotnictwie, zwłaszcza tym większym. Natomiast no, jest ono ograniczone do tych warstw bliższych ziemi. Jeśli chodzi o radiowysokościomierz, to już nie jest taka prosta sprawa, żeby go pokazać, tak jak w przypadku portów statycznych, które również na przykład na tym samolocie są łatwo dostępne, tylko musimy zanurkować pod samolot. Anteny radiowysokościomierzy zainstalowane są na brzuszkach samolotów i często są to dwie anteny, tak jak tutaj widzicie. Jedna antena nadaje w dół, druga antena odbiera odbity sygnał. Częstotliwości, na których pracują te anteny, to są 4,2 do 4,4 GHz, a więc bardzo wysokie częstotliwości, co zapewnia ich dużą dokładność między innymi. Zapewnia dużą dokładność co do metra, wręcz centymetra, natomiast dość łatwo tą częstotliwość zakłócić. A jak zakłócić? A no choćby tak. Jak ktoś się interesuje, to bodaj w 2022 roku takie FAA wstrzymywało instalację nadajników 5G telefonicznych właśnie dlatego, że ich częstotliwość jest niebezpiecznie bliska częstotliwości radiowysokościomierzy. Nie muszę chyba wspominać, że jeżeli ktoś chce zakłócić i dysponuje profesjonalnym sprzętem, w tym sprzętem o zastosowaniach militarnych, no to zakłócenie wysokościomierza, radiowysokościomierza jest bardzo proste.